Dawno, dawno temu, w czasie, gdy ziemie były porośnięte gęstymi puszczami, a rzeki płynęły dziko, żyło trzech braci, Lech, Czech i Ru. Byli to potężni, odważni i mądrzy wodzowie, których ród wywodził się ze wspólnych przodków, Słowian. Każdy z nich miał przy sobie drużynę wojowników, a razem stanowili wielką siłę, którą szanowały sąsiednie plemiona. Jednak ich lud był coraz liczniejszy, a ziemie, na których dotąd żyli, nie wystarczały już, by wszystkich wyżywić.
Bracia wiedzieli,
Że muszą wyruszyć w podróż i odnaleźć nowe krainy, w których będą mogli zakładać grody, pola i osady.
Lech najstarszy miał posturę silnego wojownika.
I jego zbroja była skórzana, wzmocniona żelaznymi okuciami, a na ramionach nosił płytowe naramienniki zdobione prostymi, geometrycznymi wzorami. Na głowie spoczywał hełm z nosalem i piórem orlim, który miał podkreślać jego dumę i odwagę. Przy pasie nosił szeroki miecz o bogato zdobionej rękojeści, a na plecach zawieszony miał tarczę okrągłą i drewnianą, obitą żelazem.
Jego koń był masywny, silny, o kasztanowej sierści.
i gęstej grzybie, a przy siodle zwisała skórzana sakwa pełna suszonego mięsa, ziół i krzemieni do rozpalania ognia.
Czech, środkowy brat, wyróżniał się spokojem i rozwagą. Jego zbroja była lżejsza, bardziej przystosowana do podróży niż do bitwy. Nosił kolczugę, a na ramionach płaszcz z grubej wełny, spięty broszą. U pasa miał długi nóż bojowy i krótki miecz, idealny do walki w ciasnych przestrzeniach. Jego łuk i kołczan ze strzałami wisiały na plecach, gotowe do użycia, gdyby zaszła taka potrzeba.
Czech jechał na gniadym koniu o spokojnym spojrzeniu, który wytrwale niósł swego pana przez wiele dni wędrówki. Sakwy przy jego siodle wypełniały suszone ryby, chleb
i skórzane bukłaki z wodą. Rus, najmłodszy, miał w sobie najwięcej żywiołowości i odwagi. Jego zbroja błyszczała żelaznymi łuskami, a na głowie nosił hełm zdobiony srebrnymi okuciami. Był mistrzem w walce włócznią, którą zawsze miał przy sobie, a przy pasie nosił topór
o szerokim ostrzu. Jego tarcza malowana była w znak słońca, symbol odwagi i wojennej siły. Rus jechał na czarnym koniu, szybkim i narowistym,
Który w galopie potrafił zostawić daleko w tyle inne wierzchowce. Jego sakwy były pełne narzędzi kowalskich i zapasowych grotów do strzał. Borus zawsze dbał o to, by broń
Jego drużyny była w najlepszym stanie. Tak więc trzej bracia ruszyli przed siebie, każdy prowadząc swoją drużynę. Podróż trwała dni, tygodnie, a może i miesiące. Przemierzali rozległe równiny, przeprawiali się przez rzeki i gęste lasy. W dzień słońce przygrzewało ich ramiona, a w nocy rozpalali ogniska, przy których opowiadali sobie dawne pieśni i legendy o przodkach. Pewnego dnia, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, bracia dotarli do miejsca, które zachwyciło ich serca. Była to rozległa równina, otoczona lasami, a w jej sercu wznosiło się samotne wzgórze. Na jego szczycie rósł potężny, biały orzeł, który rozpostarł skrzydła i wzbił się ku niebu. Widok ten zaparł dech w piersiach wszystkim wojownikom.
Lech, zapatrzony w majestatycznego ptaka, powiedział: to znak od bogów. Tutaj osiedlimy się i tu będzie nasza ojczyzna. Orzeł biały stanie się naszym symbolem, znakiem siły, wolności i odwagi. W tym miejscu zbudujemy gród i nazwiemy go Gniezno, bo tutaj orzeł założył swoje gniazdo.
Jego drużyna zakrzyknęła radośnie, a wojownicy wbili włócznie w ziemię, jakby pieczętując wybór swojego wodza.
Czech spojrzał na brata i uśmiechnął się, ale serce podpowiadało mu, że jego droga wiedzie dalej na południe. Rzekł: więc, Lechu, twoja ziemia jest piękna, ale ja poprowadzę mój lud ku górom, ku ziemiom, gdzie doliny żyzne, a rzeki obfite w ryby. Tam powstanie mój gród, tam zbuduję ojczyznę mojego ludu. I tak Czech wraz ze swoją drużyną wyruszył dalej, aż dotarł do krain, które dziś nazywamy Czechami. Rus zaś, najmłodszy, spojrzał ku wschodowi, gdzie ziemie zdawały się nie mieć końca. Powiedział: a ja pójdę tam, gdzie wschodzi słońce, gdzie ziemie są szerokie, dzikie i pełne tajemnic. Tam poprowadzę swój lud i tam stworzymy własne państwo.
Wraz ze swoimi wojownikami ruszył ku bezkresnym równinom, a jego potomkowie dali początek Wielkiej Rusi, z której z czasem wyrosły narody dzisiejszej Ukrainy, Białorusi. I Rosji.
Lech został na wzgórzu, gdzie widział białego orła. Pod jego rozkazami wojownicy zaczęli wznosić palisady, budować chaty i tworzyć pierwszy gród. Wokół rozciągały się pola, które z czasem zasiano zbożem ród. Lecha rósł w siłę, a biały orzeł stał się świętym symbolem, widniejącym na tarczach wojowników i sztandarach, które powiewały dumnie podczas wypraw i bitew.
Tak oto trzej bracia rozdzielili się, a każdy z nich dał początek innemu narodowi. Lech Polakom, Czech Czechom, a Rus ludom ruskich ziem. Choć rozeszli się w różne strony świata, ich wspólne pochodzenie przypominało, że są braćmi, których więź nigdy nie zniknie.
A biały orzeł, który wzbił się w niebo nad wzgórzem, do dziś pozostaje znakiem Polski, symbolem wolności, siły i odwagi, przekazywanym z pokolenia na pokolenie.